Prezentujemy narzędzia do zarządzania wielofunkcyjnymi zbiornikami zaporowymi. Zostały one opracowane i sprawdzone na zbiorniku goczałkowickim podczas projektu badawczego ZiZOZap, czyli Zintegrowany System Wspomagający Zarządzaniem i Ochroną Zbiornika Zaporowego. Jest to pierwszy polski projekt badawczy, w którym w tak kompleksowy sposób przeprowadzono badania zbiornika i jego otoczenia. Już od dawna wiadomo, że trudniejsze od pozyskania danych jest ich porządkowanie, systematyzowanie, a w końcu ich właściwa analiza umożliwiająca podejmowanie decyzji na podstawie zebranych informacji. Teraz takie możliwości daje specjalny system integrujący bazy danych z aplikacją mapową opracowany przez zespół projektu ZiZOZap. Pod lupę wzięto Jezioro Goczałkowickie, jeden z największych zbiorników wielofunkcyjnych w kraju.
To narzędzie ma wspomagać zarządzanie zbiornikiem, jakością wody, otoczeniem zbiornika, zlewnią, tak żeby wszelkie funkcje, jakie pełni zbiornik, mogły ze sobą być w pewnym stopniu pogodzone, żeby unikać sytuacji konfliktowych, ale równocześnie mieć narzędzie do szybkiego, błyskawicznego zarządzania w sytuacjach kryzysowych.
Portal ten nazwano geoportalem, choć różni się od standardowych geoportali. Spośród innych wyróżnia go przede wszystkim fakt, że jest sprzężony z bazą danych, która jest na bieżąco uzupełniana.
Nie jest to klasyczny geoportal. Nasze rozwiązanie łączy możliwość korzystania z relacyjnej bazy danych z lokalizacją, którą mamy zdefiniowaną w systemie monitoringowym. Wybierając punkt na mapie, na podkładzie mapowym, dostajemy się do kategorii danych, wybieramy sobie parametr, który nas interesuje. Możemy wyświetlić sobie zmienność tego parametru.
Zarządzający zbiornikiem w czasie rzeczywistym otrzymuje informacje o zjawiskach stale zachodzących na akwenie. Dane te może również wykorzystać do modelowania. Modele dynamiczne i jakościowe umożliwiają określenie konsekwencji zmian i pozwalają na tworzenie, a także wybór scenariuszy zarządzania.
Przyroda jest skomplikowana i nie możemy budować systemów bazujących tylko na pojedynczych parametrach. W naszym projekcie potrafiliśmy w bazie danych zgromadzić, zbadać, przeanalizować olbrzymią ilość parametrów.
Dane do bazy spływają w sposób automatyczny, na przykład co minutę, co pięć minut, co dziesięć minut. Przetworzenie takiej ilości informacji, która gromadzona jest powiedzmy przez okres czterech lat, to są miliony rekordów.
W praktyce dostęp do danych jest natychmiastowy, czyli zaraz po wykonaniu pomiaru dana trafia do systemu bazodanowego i może być już prezentowana na, na geoportalu, może trafiać do zarządzającego zbiornikiem.
W bazie projektu ZiZOZap zebrano blisko dwanaście milionów oznaczeń dotyczących trzydziestu dwóch kategorii monitoringu oraz danych archiwalnych. W sumie opisują one blisko dwa i pół tysiąca parametrów mierzonych w ponad stu dziewięćdziesięciu punktach rozmieszczonych w zlewni Małej Wisły.
Mamy przedstawione w formie wykresów parametry związane z napełnieniem, rezerwą, dopływem dotyczącym zbiornika. Łatwo możemy w tabeli przeglądnąć sobie wartości, które w ostatniej doby wystąpiły, znaleźć wartości maksymalne, minimalne.
Geoportal ZiZOZap poza prezentacją danych o charakterze przestrzennym umożliwia prezentację danych monitoringowych zgromadzonych w bazie w postaci tabel i wykresów. Baza danych została zaprojektowana do gromadzenia i udostępniania danych pomiarowych pochodzących od różnych dostawców.
O, dzisiejszy raport pokazuje nam przekroczenie parametrów związanych z pomiarami na żółtej boi. Przesłałem rano Andrzejowi o tym informację. Mam nadzieję, że coś już z tym zrobił. Spróbujemy się z nim połączyć.
No cześć, witaj.
Cześć Andrzeju.
Poprawialiśmy dzisiaj transfer danych z boi. Jest wszystko ok?
Już sprawdzam.
Odbieracie? No dobrze.
Tak, tak.
Jest wszystko ok.
To fajnie. Super.
Dobra.
Pozdrawiam. Cześć.
Wizualizacja danych na geoportalu, na przykład w formie numerycznego modelu terenu, ułatwia zrozumienie relacji przestrzennych pomiędzy obserwowanymi zjawiskami. Twórcy tego rozwiązania przewidzieli stałą możliwość jego rozbudowy. Narzędzie to ma i może mieć wiele dodatkowych funkcjonalności. Zakres i kształt geoportalu ogranicza tylko wyobraźnia i oczekiwania zarządcy zbiornika, który planuje takie narzędzie.
Przetwarzając dane związane z numerycznym modelem terenu, dane również z innych źródeł, udało nam się ustalić nieciągłość wału przeciwpowodziowego, który zabezpiecza tereny, szczególnie te u wlotu Wisły do zbiornika. Administrator zbiornika kilka razy zidentyfikował taką sytuację, że nastąpiło podtopienie, mimo że jego zdaniem teren zabezpieczony jest wałem przeciwpowodziowym. Przetworzone dane pokazały, że ten wał mimo wszystko posiada pewne nieciągłości. Woda przy dużym wezbraniu dostawała się tam i gdyby była to jeszcze większa woda, mogłoby to spowodować znacznie większe podtopienia. Taka analiza daje bardzo często y, informację, która jest cenna dla sztabów antykryzysowych.
Projektanci geoportalu indywidualnie dla każdego zbiornika tworzą narzędzie, które odpowiada jego charakterystyce oraz spełnia oczekiwania zarządzających.
System musi być dostosowany do potrzeb zamawiającego. To on dopiero we współpracy z nami określi swoje potrzeby.
Poza strategicznymi zadaniami na zbiornikach wielofunkcyjnych realizowane są również funkcje związane z rekreacją i edukacją. Ten geoportal może być również udostępniany takim użytkownikom i służyć promocji miejsca.
O liczbie grup różnych użytkowników i ich dostępie do poszczególnych danych również decyduje administrator, zamawiając taki system.
Zawsze mamy do czynienia z systemem szytym na miarę. To nie jest rozwiązanie, które kupujemy na półce w sklepie z oprogramowaniem.
Geoportal zarządcom zbiorników zaporowych oferuje nową jakość dostępu do zbiorów danych, a korzyści wynikające z jego zastosowania są bardzo szerokie i zależne od oczekiwań konkretnych użytkowników.